Jeżeli uważasz, że A I może pomóc Ci w pracy projektanta, w dostarczaniu projektów szybciej, w zdobywaniu inspiracji, prototypowaniu czy tworzeniu treści, masz absolutną rację. Tak właśnie A I działa dla mnie, wspierając proces projektowy na każdym etapie. Od wczesnej fazy brainstormingu i researchu, przez tworzenie wireframe'ów, prezentacji, aż do gotowego projektu. Już dziś sztuczna inteligencja jest w stanie tworzyć niesamowite rzeczy, a topowe marki zaczynają wykorzystywać ją w swoich kampaniach reklamowych, no i poszukują projektantów, którzy potrafią nadążać za zmieniającą się technologią. Ale to jeszcze nie wszystko. A I w rękach projektanta jest jak asystent do zadań specjalnych i w parze z automatyzacjami pozwala pracować Ci wydajniej niż kiedykolwiek. To właśnie głównie aspekt produktywności, ale też sposoby, aby już nigdy nie zaczynać od czystej kartki, chcę pokazać Ci w nadchodzącym szkoleniu A I Designer. Przez cztery tygodnie, ucząc się razem ze mną i z innymi osobami uczestniczącymi w ramach szkolenia A I Designer, zyskasz zupełnie nowe możliwości i kompetencje, niczym kilka dodatkowych rąk do pracy. Uwolnisz także swój czas, który dotychczas zajmowały Ci powtarzalne lub mozolne zadania. Pokażę Ci między innymi, jak pracować z narzędziami, jak generować grafiki, jak generować wideo i audio z wykorzystaniem sztucznej inteligencji, no i jak promptować, aby uzyskać świetne rezultaty. Nie będziemy jednak mówić tylko o modnych narzędziach, które może dają fajne efekty, ale trudno zastosować je w codziennej pracy. Skupimy się za to na praktyce i na tym, co działa tu i teraz i z czego możesz skorzystać już dziś i wyciągnąć realne korzyści jako projektant i projektantka. Szkolenie składa się z dwudziestu lekcji, które będziesz otrzymywać dzień po dniu, a które są wypełnione praktyczną wiedzą. Samo szkolenie to jednak nie tylko lekcje, ale także społeczność, sesje Q and A na żywo oraz szereg zadań, w ramach których stworzysz swój narzędziowy zasobnik, no i armię asystentów, którzy będą pomagać Ci w pracy. Wyróżnij się wśród designerów i zacznij pracować ramię w ramię z A I już dziś. Do zobaczenia na A I designer kropka p l.